Nie jestem zainteresowany głoszeniem istnienia szatana. To, czego pragnę, to aby świat poznał i ukochał Jezusa. Szatan jest jednak wielkim przeciwnikiem Boga, który stawia przeszkody naszemu spotkaniu się z Panem. Jeśli będziemy tego nieświadomi, nie poznamy kłamstw, których zawsze używa, nie będziemy mogli przygotować się do jego ataków. Tak napisał w swojej książce Emiliano Tardi w książce Jezus żyje. Ja także nie jestem zainteresowany, żeby w centrum uwagi stawiać diabła, jednak jego aktywność, jak pisze Paweł w liście do Koryntian, jego zamysły dobrze są nam znane. Musimy zrozumieć jego sposób działania po to, żeby wiedzieć, jak skorzystać z mocy Jezusa, która może nam pomóc. Jezus ma tak wielką moc, Jezus ma wszelką moc i wszelką władzę na niebie i na ziemi, że kiedy, jak jest napisane w drugim liście do Tesaloniczan, w drugim rozdziale, że kiedy pojawi się Antychryst, który ogłosi się Bogiem, który będzie czynił potężne cuda i znaki, fałszywe cuda i znaki, żeby odwieść nas do Boga, to jest powiedziane, 2 Tesaloniczan 2,8, wówczas ukaże się niegodziwiec, którego Pan Jezus zgładzi tchnieniem swoich ust i w niwecz obróci samym objawieniem swojego przyjścia. Tchnieniem swoich ust, jednym słowem, precz. I on odejdzie. Więc taka jest potęga Jezusa i w perspektywie potęgi Jezusa słuchajmy teraz o tym, jak Jezus uwalnia od wpływu złych duchów. Są trzy takie aktywności demoniczne, każde omówię. Pierwsza aktywność to są pokusy. I teraz w liście, który napisał Jakub, apostoł napisał tak, że Bóg nikogo nie kusi, ani sam nie podlega pokuszeniu. Czyli pokusy nie pochodzą od Boga. Jakie jest źródło pokus? W pierwszym liście Jana, Jan opisuje, że są trzy źródła: ciało, świat i szatan. Ciało to są złe skłonności w nas. I prosty przykład. Bill Clinton, którym niewielu ludzi wie, że był ewangelicznie wierzącym chrześcijaninem, był czy jest, mam nadzieję nadal, to znamy jego skandal z Moniką Lewinsky, kiedy dopuścił się cudzołóstwa i po latach w wywiadzie on mówi, i myślę, że mówi to szczerze, mówi tak: to mnie oczywiście nie usprawiedliwia, mówi, ale to był bardzo napięty czas w Białym Domu, bardzo dużo pracowaliśmy, niewiele odpoczywaliśmy i uległem pokusie. Więc kiedy my przepracowujemy się, kiedy my mamy, każdy ma jakieś skłonności, jedni do objadania, inni do upijania, inni może w jakieś inne rzeczy, mamy pewne w nas skłonności i dlatego musimy dbać o nasze ciało i w znaczeniu fizycznym, ale też musimy pamiętać, w czym jesteśmy słabi i na te dziedziny życia szczególnie uważać. Na przykład mój znajomy który całe życie poświęcił głoszeniu Ewangelii, ma taką zasadę, że nigdy, nigdy, w żadnym wypadku nie spotyka się sam na sam z kobietą. I kiedyś był w takiej sytuacji, że głosząc Ewangelię był w pewnym kraju, to była Portugalia, i okazało się, że bardzo go poproszono, że jest jakaś kobieta, która jest bardzo zniewolona demonicznie i on miał pojechać się modlić. Pojechał, modlił się, został uwolniony, ale jechał tam z tłumaczką. I mieli lecieć w samolocie. I dla kogoś to może być dziwactwo, ale on powiedział tak do tej tłumaczki: nie obraź się, ale nie chcę, żebyśmy siedzieli obok siebie. Nie dlatego, że zaraz by stało się coś złego, ale dlatego, że kiedy wchodzimy na pas nadgraniczny i za często nim chodzimy, to w końcu przekroczymy granicę. Więc pierwszym źródłem pokus jest pożądliwość w nas. Drugie to jest świat, czyli nie świat w znaczeniu, że wszystko na świecie jest złe, tylko to, co nie funkcjonuje właściwie według Bożych standardów. Na przykład ktoś, kto był uzależniony od alkoholu, jeżeli będzie dalej chodził do knajp, gdzie piją, gdzie będzie chodził na suto zakrapiane imprezy, prawdopodobnie w końcu ulegnie pokusie. Ale jeżeli będzie chodził na grupy wsparcia, czyli w miejsca, gdzie są ludzie, którzy zmagają się tak jak on i którzy wspierają się w tym, żeby nie ulegać nałogowi, będzie mógł być wolny od wpływu innych ludzi, którzy mogą go nakłonić do złego. A więc pożądliwość w nas, źródło pokus. Drugie, świat, czyli to, co na zewnątrz funkcjonuje niezgodnie z Bożymi standardami. I trzecia rzecz to jest szatan. Jedno z moich doświadczeń było takie. Przez dłuższy czas byłem zniechęcony. To już chyba trwało 2-3 tygodnie. Mówię sobie, no trudno, no tak się dzieje. Jestem zniechęcony i takie, żeby się poddać, żeby... I zacząłem widzieć, że po tych 2-3 tygodniach takiego zniechęcenia, wprawdzie, jeżeli chodzi o moją służbę, wtedy żyłem całkowicie ze służby, i to było jedyne, czym się zajmowałem, to jeżeli chodzi o służbę, to rzeczywiście, no, służby nie zaniedbywałem, ale już zdarzało się, że czasami się skrócę i modliłem, a czasami nie poczytałem Biblii, a czasami za dużo telewizora. I widziałem, że to zniechęcenie, które towarzyszy mi już od 3 tygodni, to zniechęcenie było nawet niezależne od tego, że widziałem efekty swojej pracy, ale ono było. I pamiętam, byłem na takim spotkaniu kilku liderów wspólnot charyzmatycznych i kościołów charyzmatycznych. Byliśmy na takim spotkaniu i człowiek, który prowadził to spotkanie, mówił słowo, potem modlił się i nagle miał takie wewnętrzne odczucie i mówi: a teraz nakazuję wszystkim demonom, które dręczycie tych Boże dzieci, odejdźcie w imieniu Jezusa. I nagle poczułem, że zostałem wolny od tego zniechęcenia. To zły duch zaczął mnie w ten sposób kusić do tego, żebym się zniechęcił w relacji z Bogiem, zniechęcił w służbie.
I teraz myślę, że rozumiesz, tak? Pokazałem to w pewnym kontekście. Nie znaczy, że każde zniechęcenie pochodzi od złego ducha. Nie. Ciało, świat i szatan. Więc pierwsza rzecz, pokusy. Jezus Chrystus ma moc. Pokonał, kiedy był na pustyni, był trzykrotnie kuszony, trzykrotnie pokonał diabła i kiedy zwracamy się do Jezusa, od tamtej pory częściej, kiedy widzę, że przez dłuższy czas, kiedy jestem wyspany, wypoczęty, jakby wydaje się, że wszystko jest w porządku, kiedy nie spotykam się z jakimiś niewłaściwymi ludźmi, którzy sprowadzają mnie na złe drogi, a przychodzą tego typu czy innego typu pokusy i trwają długo i często, wtedy albo sam się modlę, albo proszę innych o modlitwę, o uwolnienie od wpływu złych duchów i często właśnie tak się dzieje, że jestem uwalniany. I teraz druga rzecz to jest dręczenie. Czyli tu mamy pokusy, które prowadzą nas do czegoś złego, tak, które chcą nas zwieść, a teraz dręczenie. W Ewangelii Łukasza w 13 rozdziale mamy kobietę pochyloną, która od 18 lat nie mogła się wyprostować. Jezus ją wyprostował i powiedział, a czy tej córki Abrahama, którą 18 lat dręczył szatan? Niektóre rodzaje cierpień fizycznych to są dręczenia złego ducha. To nie jest tylko choroba, którą można by wyleczyć, to nie jest choroba, którą człowiek może być uzdrowiony od, tylko to jest coś, co dręczy człowieka i trzeba wyrzucić złego ducha. Nie każda choroba, ale niektóre tak mają. Pamiętam taki moment, kiedy w czasie pewnej sesji modliliśmy się i była młoda dziewczyna, naprawdę młoda, miała 20 parę lat i mimo tego, że była tak młoda, miała potężne żylaki w obu nogach. To jakiś tam lekarze mówi, że może operacyjnie, ona nie za bardzo chciała się zgadzać na operację. I kiedy modliliśmy się, te żylaki całkowicie zniknęły. Minęło kilka tygodni, ona całkowicie zdrowa i któregoś razu prowadziłem taką sesję z modlitwą uzdrowienie w jednym z kościołów. Ona też ze swoim mężem pojechali ze mną, żeby tam też razem modlić się. I poprosiłem ją, żeby powiedziała świadectwo. I ona mówi, tego dnia rano wstała, obudziła się, patrzy, a jej nogi są całe w żylakach. I ona mówi, jak to możliwe? I pomodliła się, poprosiła swojego męża, mąż się modlił i powiedział, zły duchu, odejdź od niej w imieniu Jezusa. I w jednym momencie te żylaki przestały być na jej nogach, znikły całkowicie. Druga rzecz to jest 2 Koryntian, 12 rozdział, kiedy Paweł pisze o olbrzymich objawieniach, które dał mu Bóg, a jednocześnie pisze, że oścień dla ciała, wysłannik szatana, aby go policzkował, aby nie wynosił się z powodu nadmiaru objawień. Był jakiś rodzaj złego ducha, który Bóg dopuścił do jego życia. Bóg nie chce, ale dopuszcza pewne rzeczy, po to, żeby Paweł z powodu tak wielkich objawień, jakie miał, bo pisze tam, że był w trzecim niebie, czyli bardzo potężne, mistyczne doświadczenie, żeby nie wynosił się w swojej pysze.
Więc niektóre rzeczy, które nas dręczą, nie wszystkie, tak, no, ostatnio nocowałem w jednym hotelu i położyłem się, byłem zmęczony, nie mogłem zasnąć, bo zegar tykał, tykał, tykał. I to był zegar na baterię. Więc wyciągnąłem tę baterię z tego zegara i położyłem na łóżku, położyłem się i słyszę, a zegar dalej tyka. Ale patrzę, że był drugi taki zegar, <laughs> był taki większy pokój w drugim miejscu i też wyciągnąłem baterię i zasnąłem spokojnie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, żebyśmy nie dopatrywali się wszędzie diabła, tak? Tylko mówię, że jego aktywność też jest i też musimy brać pod uwagę. To, co nam pomaga, to albo dojrzałość w wierze, kiedy już pewne rzeczy znamy, albo też duchowy dar rozeznawania duchów. Bo jak jest taki, słyszałem kiedyś dowcip, jak to pewien zakonnik bardzo źle znosił, że w piątki nie można jeść mięsa, no i nagle w zakonie w piątek czuć taki zapach parówek. No i ten zapach dobiega z celi tego właśnie brata, wchodzi przełożony tego zakonu, wchodzi, patrzy, a ten na takim zmyślnym urządzeniu podgrzewa sobie parówki. I on mówi, bracie, co ty robisz? Przecież dziś piątek, nie jemy mięsa. On mówi, diabeł mnie zwiódł i uległem pokusie. Na co wychodzi z szafy diabeł i mówi, nie, ojcze przełożony, ja w życiu nie wymyśliłbym tak zmyślnego sposobu, żeby gotować parówki. To jako anegdota, tak, słyszałem od jednego duchownego katolickiego, więc to nie jest przeciwko żadnym zakonnikom, tylko żeby pokazać, żebyśmy nie przesadzali w tym, że mówię o działaniu złego ducha, bo ono jest i Biblia o nim mówi, ale nie chcę jakby w tym przesadzać. Więc mamy tak, pokusy są od złego ducha, dręczenie i trzecia rzecz, i to jest ta najistotniejsza, najczęściej się dziejąca, czyli zniewolenie. I teraz ludzie mówią, jak człowiek, który mieszka Duch Święty, może w nim też przebywać zły duch? Jak człowiek może być zniewolony? Bo rozumiemy, że pokusy i dręczenie są z zewnątrz, a zniewolenie już od wewnątrz. No to ja zawsze odpowiadam tak. A w jaki sposób człowiek, którym przebywa Duch Święty, może bluźnić, może cudzołożyć, bo przecież zdarza się, że ludzie wierzący to robią. W jaki sposób to jest możliwe, skoro przebywa w nim Duch Święty? Nie rozumiemy, że mamy trzy sfery. Jesteśmy duchem, który ma duszę i mieszka w ciele. Duch to jest po hebrajsku w Starym Testamencie nazywany jest ruach, w Grece, w którym napisany jest Nowy Testament, to jest pneuma. Nasz duch. I tam, kiedy rodzimy się na nowo, nasz duch się rodzi na nowo, tam mieszka Duch Święty, w duchu. Ale mamy duszę, która po hebrajsku nazywa się nefesz, a po grecku psyche, od którego pochodzi psychologia, psychiatria i tak dalej. To jest rozum, wola, emocje. I tutaj zły duch może wpłynąć na nasze myślenie, wpłynąć na naszą wolę, wpłynąć na nasze emocje. I mamy ciało, które po hebrajsku nazywa się bazar, a po grecku nazywa się soma. Stąd choroby psychosomatyczne to jest właśnie z greki, tak? Z tego, jak Biblia pokazuje te trzy części człowieka.
I zły duch może na nas wpływać. Problem jest taki, że w Grece jest takie słowo, które u nas często jest przetłumaczone jako, na przykład może być przetłumaczone w tych anglojęzycznych przekładach jako często opętanie, a to jest takie słowo, spróbuję je wypowiedzieć, bo jest bardzo długie. Daimonize menoi. Daimonize menoi, czyli będący pod wpływem ducha, złego ducha. I ten wpływ może być różny. Na przykład w Ewangelii Marka w pierwszym rozdziale mamy człowieka, którego był w synagodze, kiedy Jezus głosił, zły duch został skonfrontowany i zaczął się drzeć i Jezus wyrzucił tego ducha. W Ewangelii Łukasza w 8 rozdziale mamy przykład Marii Magdaleny, w której było 8 złych duchów, które Jezus wyrzucił. Przepraszam, to się pomyliłem. Duchów było 7, to jest 8 rozdział Łukasza, a duchów było 7, to Marii Magdalenie dodałem jednego ducha. Ale w Ewangelii Marka w 5 rozdziale mamy Gerazeńczyk, gdzie mamy legion demonów. Tak, legion to w zależności od tego do legionów rzymskich, tak, które liczyły od 1000, mogły do 10 tysięcy liczyć nawet. Czyli jest pokazane, że może być różny wpływ, może być jeden duch, może być kilka duchów, a może być potężnie zniewolony. I teraz my w zależności od tego, jak bardzo zniewolony jest człowiek, pewien rodzaj zniewolenia nazywamy już opętaniem. I czasami to opętanie jest tak jak Gerazeńczyka, ale czasami opętanie jest takie, jak żeby tutaj nie wymieniać z imienia i nazwiska, ale pomyśl sobie o niektórych przywódcach światowych, czy obecnie żyjących, czy już nie żyjących, którzy wywołali potężne konflikty światowe. Ci ludzie nie zachowywali się na zewnątrz, jak takie osoby, które my często myślimy, że zdemonizowane. Natomiast ich umysł, sposób myślenia, ich wola, ich emocje, to co im się podobało, to co, jak list do Tesaloniczan pisze, że mają upodobanie w nieprawości, to był wpływ złego ducha. Jezus uwalnia od tego. W swoich nagraniach dzieliłem się już wieloma sytuacjami, podzielę się jeszcze teraz kilkoma. Natomiast chcę powiedzieć, że Jezus z tego wszystkiego uwalnia. Czy to jest potężne opętanie, czy to jest lekkie zniewolenie, czy coś pośredniego. Jezus umarł na krzyżu i dzięki Jego zwycięstwu możemy być wolni. Ty możesz być wolny, twoi bliscy. Oczywiście człowiek może być wolny, jeżeli chce. Bo jak mówi jeden z psalmów, Bóg uwalnia nas od naszych nieprzyjaciół. Jeżeli uważamy nasze <laughs> demony i ich wpływ za przyjaciół, to Bóg nas nie uwolni, bo nie chcemy być wolni, ale kiedy zwracamy się do Niego, On uwalnia. I właśnie to słowo, to już nie będę sobie łamał języka i czytał go z trudnością, to greckie słowo, które oznacza wpływ złego ducha, może to być różny wpływ na nasz umysł, naszą wolę, na nasze emocje.
Opowiadałem nieraz o pierwszym takim uwolnieniu, które widziałem. To był człowiek, byliśmy na pewnym wyjeździe, większość ludzi była wierząca, ale kilku tam się znalazło, bo to był wakacyjny wyjazd dla młodzieży. Ja też byłem wtedy młodym człowiekiem kończącym szkołę średnią i był jeden człowiek, który tam przyszedł, bo był u swojego kuzyna na wakacje. Kuzyn jechał na ten wyjazd, więc zabrał jego. I on zaczął ze mną rozmawiać, że on nie za bardzo wierzy, czy jest Bóg. Rozmawialiśmy trochę o Bogu i na końcu powiedziałem, czy mogę się za niego pomodlić. On powiedział, że owszem. Byliśmy w lesie, zamknąłem oczy i zacząłem się modlić, odczułem obecność złego ducha i nakazałem złemu duchowi odejść i w jednym momencie ten człowiek zaczął się śmiać. Ja nie rozumiałem, co się dzieje. Myślałem, że on się ze mnie śmieje. I on mówi, nie, nie, poczułem, jak mnie coś puściło. I później ten wyjazd trwał prawie 2 tygodnie. Na koniec on przyszedł do mnie i mówi, wiesz co, bardzo ci dziękuję. To czego nie wiedziałeś, że jestem uzależniony od narkotyków i nawet narkotyki miałem tutaj ze sobą, ale po tej modlitwie zupełnie opuściła mnie do tego chęć. I to jest jedna z tych rzeczy, w których zły duch odchodzi od człowieka i czyni go wolnym. Oczywiście nie chcę powiedzieć, że każdy, kto zażywa narkotyki, musi być uwolniony od złego ducha. Przyczynę pamiętać ciało, świat i szatan. Czasami to jest miks tych wszystkich rzeczy. Największe takie zniewolenie, jakie widziałem, to było, kiedy byliśmy w Portugalii, kiedy byłem w takiej międzynarodowej wspólnocie, która jeździła po świecie, głosząc Ewangelię, modląc się, żeby Bóg też działał przez cuda i znaki. I była osoba, która w czasie modlitwy, no, nie, żeby nie oddawać chwały przeciwnikowi, nie będę opowiadał tych wszystkich strasznych objawów, podobnych trochę jak tutaj u Gerazeńczyka w Ewangelii Marka w 5 rozdziale. I kiedy modliliśmy się i to człowiek, który nas tam zaprosił, powiedział, wiecie co, no już nie jedni się modlili, ale tutaj raczej nic z tego nie będzie, bo ona zawsze jakoś, ten zły duch nie chce wyjść. I wtedy człowiek, który prowadzi tą modlitwę, mówi, no a zmódlmy się w językach i słuchajmy, co to jest za duch, tak? Czasami Jezus też tak, kiedy z chłopca, który miał epilepsję, modlił się, żeby wiedzieć, jakie imię jest tego demona, tak? Czy u Gerazeńczyka. Więc też wtedy się tak modliliśmy i ten człowiek, który właśnie inicjował tą modlitwę, który był liderem tego spotkania, miał odczucie, że to jest duch fałszywego proroctwa, powiedział duchu fałszywego proroctwa, kiedy zaczął to mówić, ta osoba została w jednym momencie uwolniona. Okazało się, że przez wiele lat mieszkała w Afryce, jej rodzice niespecjalnie interesowali się rzeczami duchowymi, ona chodziła do kościoła spirytystycznego, czyli okultystycznego, który jest taką parodią Bożego działania i tam poddawała się rytuałom inicjacji, doszła do tego, że miała tam funkcję prorokini. To jest ten najgorszy rodzaj zwiedzenia, o którym jeden nawrócony okultysta powiedział, że największe działanie diabła, najgroźniejsze to jest takie, kiedy człowiek myśli, że służy Bogu, a służy diabłu. I ona w czymś takim była, dzięki Bogu została uwolniona.
I dlaczego możemy być wolni? Dlatego, że Jezus umarł na drzewie krzyża. I w liście do Kolosan w drugim rozdziale Paweł pisze tak. W liście do Kolosan w drugim rozdziale Paweł pisze tak. Darował nam wszystkie występki. Skreślił zapis dłużny obciążający nas nakazami. To właśnie, co było naszym przeciwnikiem, usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża. Po rozbrojeniu zwierzchności i władz jawnie wystawił je na widowisko, powiódłszy je dzięki niemu w triumfie. Czyli Jezus umarł na drzewie krzyża i tam pokonał wszystkie zwierzchności, władze, całe moce demoniczne i dzięki ofierze Jezusa na krzyżu my możemy być wolni. Bardzo lubię to, co Paweł pisze, że po rozbrojeniu zwierzchności i władz jawnie wystawił je na widowisko, powiódłszy je w triumfie, ponieważ to jest odwołanie do tego, że w starożytności, kiedy jakiś wódz pokonywał wojsko nieprzyjaciela, to kiedy wkraczał do swojej stolicy, wracał po zwycięskiej wojnie, to wchodzili ci wszyscy, których pokonał. Oczywiście nie wszyscy, ale tam różni oficerowie, generałowie, ci, którzy byli w najbliższym otoczeniu danego króla i na końcu sam król. Oni wchodzili w kajdanach i wszyscy mogli widzieć, kogo pokonał, od tych najmniej znaczących do najbardziej znaczącego. I coś takiego można w świecie duchowym Jezus zrobił. Oczywiście to jest tylko metafora, co tylko powiem, ale nieraz sobie wyobrażam, że dlatego między zmartwychwstaniem Jezusa a wniebowstąpieniem musiało minąć 40 dni, ponieważ te wszystkie demony musiały przejść przez piekło i wszyscy aniołowie musieli zobaczyć ten triumfalny pochód, jak to Jezus pokonał i dopiero na samym końcu tego pochodu, jak wkraczał władca, tak samo tutaj wkroczył prawdziwy władca, czyli Jezus. To oczywiście bardziej moja taka wyobraźnia i metafora, ale dobrze oddająca ten tekst biblijny. Dzięki śmierci Jezusa to wszystko się stało. I dzięki śmierci Jezusa możemy być wolni. I za chwilę pomodlę się i możesz się dołączyć do tej modlitwy, modlić się o swoją wolność od złych duchów. A zakończę tak, jak zacząłem od cytatu Emiliano Tardifa, tak zakończę cytatem. Trzeba podkreślić mocno fakt, że działanie diabelskie nie może być w centrum naszej uwagi. Ono jest jedynie symptomem, znakiem, że Jezus działa z mocą pośród nas. Jezus przyszedł, aby wybawić nas z mocy księcia tego świata i zwyciężył bitwę na krzyżu. Szatan został pokonany, co doprowadza go do wściekłości z tego powodu, że jest związany. Jezus zmiażdżył głowę nieprzyjaciela. I teraz chcę z Tobą się o to pomodlić. Pomodlę się w taki sposób, że zapytam Cię, czy wyrzekasz się, czy wierzysz, a potem ja się pomodlę. Czy wyrzekasz się szatana i wszystkich jego dzieł? Czy wyrzekasz się okultyzmu i wszelkich związków z nim? Czy wyrzekasz się każdego grzechu, który cię zniewala?
Czy wierzysz w Boga Ojca, który Ciebie kocha i stworzył Cię z miłości? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, który stał się człowiekiem, umarł na krzyżu, zmartwychwstał, wstąpił do nieba i zesłał Ducha Świętego, a przez swoją śmierć nas zbawił? Czy wierzysz w Ducha Świętego, który napełnia każdego człowieka wierzącego, który może was wypełnić Bożą mocą, miłością i mądrością? Teraz będę się modlił. Ojcze, Ty słyszałeś, że te Twoje dzieci teraz wyrzekły się diabła i dały wyznanie wiary, że wierzą w Ciebie. Niech Twoją mocą teraz, Ojcze, odejdą od nich moce demoniczne. Niech przez moc ich wyznania odejdzie teraz wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. A niech Twoja krew na nich spłynie. I niech Twoja krew teraz ich pokropi, jak pokropiłeś domy Izraelitów w Egipcie. I niech ta krew ich chroni, jak chroniłeś domy Izraelitów w Egipcie, kiedy przychodził anioł śmierci. Duchu Święty, wypełnij teraz te Boże dzieci. Uzdrawiaj teraz wnętrza, które może są chore, które zostały zranione. Wypełniaj na nowo Bożą miłością, Bożą obecnością. Ty jesteś palcem Bożym, przez które wyrzuca się złe duchy. I tak, Duchu Święty, ja Ciebie zapraszam, abyś teraz przyszedł i wypełnił te Boże dzieci, które słuchają tego nagrania. Duchu Święty, wypełnij ich i działaj w nich. A ja dziękuję Ci, Panie. Dziękuję Ci za wszystko, co teraz czynisz dla tych Bożych dzieci. Dziękuję Ci za tych, których uwolniłeś. Dziękuję Ci za tych, których wypełniłeś swoim duchem. Dziękuję Ci za wszystko, co się dokonało. Amen. Jeżeli Bóg coś dla Ciebie uczynił w tym czasie, kiedy się modliliśmy, napisz do mnie. To zawsze są takie świadectwa, które budują też moją wiarę. Dziękuję.